Na początek eksplozja brokatu. Wzrok przeszywający duszę. Nieco czułości dla policzków, spierzchnięte usta, nieugotów. Mua. Ha. Przystojniacha. Heja.
Aha, jaki on uroczy!
Hej, sister. Co? No.
Hej!
Okej.
Ha?
No weź, pójdź i zagadaj do niego. Nie wstydź się.
Nie, nie, nie! O, nie mogę!
No, dobra.
Hmm.
Mam pomysł.
Ha?
Wygrasz to, wygrasz jego.
O, na pewno?
No pewnie.
Ha? A?
Zaczynajmy.
Hmm.
Uuu, niech spojrzę. Uuu, rośnie.
O, u, a, wow, jaki długi! O.
A oto plan. Kujonka, to ty ulega przemianie.
Hmm?
Robimy cię na gotkę, a ty wygrywasz pokaz. I jego serce.
Hmm. Ha?
Nie rozpraszaj się.
Auć!
Więc zrobimy cię na bóstwo.
Hmm.
Pokazać ci sztuczkę? Hmm, tak. Mhm. To będziesz ty. Kano tu.
Ha? A? O.
Zobaczmy. Mm.
<laughs> Ha?
Wypróbujmy coś. Przyda nam się to. Deszczyk.
O, wow! Już wiem! Widziałam to w poradnikach makijażu. Jej! Będę błyszczeć! <laughs> I... <laughs> No to nakładamy! Oj, wyczuwam tu świetną przemianę. Głęboka czerwień będzie jak znalazł. Pasuje do mojej cery? Nie czas na takie zmartwienia.
Mm-hmm. Dziewczyno, co to jest?
Ładnie, nie? <laughs>
Nie mogę z tobą. Zmyj to.
Teraz lepiej?
Zacznijmy od podstaw. A? O.
<laughs> Łaskocze!
Nie ruszaj się. No, świetnie. <laughs>
O, serio? Chcę zobaczyć! A? Wow! Jestem piękna!
A ja genialne.
Mm.
Mam pomysł.
Co?
O, weź to.
E, Okej, dzięki.
Nie, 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 nie. Uh.
Ha?
Nie tak szybko. Obczaj to. Smoknij butelkę i sprawdź, czy dżin z niej wyjdzie. <laughs> A teraz...
Ha? O! Mm, mm.
Mm. O, dziękuję.
Nie ma za co. Sprawdźmy. Usta zrobione, teraz oczy.
O, a co to?
Hmm?
Aha.
Przestań. Uuu, co chcesz? Dobrze. Oko za oko. <laughs> Czego się nie robi dla siostruni? Operacja zakończona. Proszę.
A, o, dziękuję. E, e.
No i?
Tada!
Co?
Hmm, sprawdźmy to. <laughs>
Dziewczyno, czemu jesteś taka... Czekaj! O? Mam pomysł! Dobrze, że zawsze mam przy sobie narzędzia. Jak prawdziwy zawodowiec.
Mm, auć. O, o, o.
Nie ruszaj tymi pięknymi oczętami. A teraz wypełniamy. Ha? Pamiętaj, ruch oznacza ból, kochana. I...
O, jak wyszło? A, wow, są perfekcyjne. A, zaraz. Hmm, czegoś brakuje, nie?
Sprawdźmy naszą listę. Ha? Oczy zrobione, teraz czas na włosy. Co? Nie piszę. Czekaj chwilę. Wiem. <laughs> Słuchaj, a co ty robisz?
O, mm,
Dawaj to. Skup się, spójrz.
mm, mm.
Znalazłem to.
A, co to jest?
Wow, zobacz, z tego jest zrobiona moja dusza. <laughs> Porządnie mieszamy.
A?
A, trzymaj mocno.
Hmm.
Mhm. Daj mi to.
A, au! Co ty wyprawiasz? Zwariowałeś? A.
Wyluzuj, sis, robię cię na bóstwo.
A? O, nie wierzę! Spójrz!
A, czad. <gasps> Czekaj, czekaj.
A?
Hmm, niech pomyślę. Hmm. Hmm. Musimy coś z tym zrobić.
Chyba tak. O, mam gdzieś lakier. Hmm, zobaczmy. Który będzie najlepszy? Odpowiedź: żaden. Hmm, nie mam żadnego czarnego. Hmm. A? Ała, zobacz, boli.
O, jesteś genialna. A, gotowa?
Naprawdę? O, nie, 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 czekaj!
Nie. O?
Spójrz!
A?
A, <laughs> może użyjemy tego, co?
Hm, masz szczęście.
O,
Nie powtarzajcie sztuczki z szufladą, dzieciaki. My tylko udajemy. Spójrz, gotowe.
o, wow! A co z drugą?
O, puściusieńko. Mhm.
O, o nie!
Nie.
Hmm? Hmm.
Hmm?
Buu! Hmm? Serio?
Blu!
Mniejsza.
W sumie to nawet nie bolało.
Na szczęście znalazłem drugi. <laughs> Co to?
A?
Chyba dochodzi z piekarnika. Aha.
A? O, otwórz! Hmm? <laughs> Cała się zwęgliła. A?
Myślisz o tym samym, co ja?
Myślisz o tym samym, co ja? <laughs>
Tak. O? Raczej nie. Skup się. Hm. Wiesz, czego ci brakuje?
O, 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 Archie!
Ciuszków. Mhm.
O, dzieci oglądają.
O, o. Teraz pokażę ci, jak się gotuje. Ustawiamy temperaturę. A teraz czekamy. Gotowe. Wyciągamy i patrzymy, jak wyszło. Uuu, elegancko. Przymierz.
Ha? Wow! A? Wyglądam jak Wednesday? A?
Hmm. Sprawdźmy. O, tak, dziewczyno, rządzisz. Kto jest bóstwem? Ty.
Co myślisz?
Wow, perfekcja. Jesteś gotowa. Idziemy.
A? A? A, ale jasne! Co? Wszyscy tu są!
A to czego tu? Eee, nie. Nie.
Hmm?
Mm.
Wychodzę stąd!
Dasz radę. Zacznij tańczyć.
Mm, Okej.
Dajesz, dajesz, nie przestajesz. Co je? Wciągnij ich wszystkich w swój mrok.
Koniec.
Tak!
Jej!
Muszę zagadać.
Uhuhu! Jej! Udało się!
Udało ci się! To dla ciebie. O, idzie tu.
Dziękuję! Ha?
Powodzonka. Cześć, mała. Fajne ruchy.
A, serio? Podobało ci się? A?
No, ten... Może pójdziemy na spacer.
Pewnie!
A?
Poczekaj.
A.
Sałata? Poszła! Czekaj, a gdyby tak...
Mniam.
A? Hmm. Tować. Patrzycie na nowy trend. Chcecie spróbować? Mniam. Huh?
To moje!
Huh? Że co? Mniam, mniam! Ha? A cóż to jest? O ja! Czy to...
O, chodź, moja głowa! To był mój burger. Mm. Proszę, nie pożeraj mnie! Oszalałaś? Jesteś zbyt różowa i puchata. Hm? Fuj, obleśne. Pryszcze są obleśne. Ale satysfakcjonujące. Ach, mały. Musimy się ich pozbyć. O, hm? Hmm, pomysł. Wszystko zbiorę. A teraz wstrzyknę. Do plastikowych bąbelków. A myślicie, że gdzie? Satysfakcja. Dodajmy nieco koloru. Nawet ja ich nie lubię. Nieźle. Kolorowe wzorki są świetne na mózg. Kissy ich potrzebuje. Hmm, gotowe. Hmm? Spokojnie. Hmm, gotowe.
O, chyba mi lepiej.
Bo tak wyglądasz, Kissy. Pa. Hmm. Hmm? Hmm? Masa żelek zagłady. Ha? Wiedziałam. Sekcja zwłok. Uwielbiam to. I cięcie. Zobaczmy twoje słodkie wnętrze. Ciekawe. Ach, zawsze pęka. Hmm, więcej żelków zagłady. Um, smaczne. Co jeszcze tam masz? Mm, czyżby złoto? Nie, raczej nie. Huh? Ech, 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 wystarczy słodyczy. Hm. Wiem, misiu. Od słodyczy brzuszek boli. Tak będzie lepiej.
Ja, czuję się świetnie.
Hmm. Wygląda całkiem nieźle. Hmm. Huh?
Pomocy!
O, co się stało? Hmm. O, ale on wielki. Muszę go ogarnąć. Hmm. Operacja. Będzie bolało, panie Ogórze. Nie ruszaj się, a będzie znośnie. Niepokojąco satysfakcjonujące. U, to jak cmentarzysko pełne robali. Huh? Co? Hmm, nie dzisiaj. Impuls, impuls, impuls. Hmm, huh? Hmm, perfekcja. Teraz dezynfekcja.
Wuj Fester będzie zachwycony.
No, ja żyję.
Pewnie, że żyjesz.
Ej, czuję się świetnie.
Gotowe.
Wednesday!
Hmm?
Zajrzyj do gniazda!
Ciekawe. Zbadajmy to.
Auć! Żyję!
Upsik. Wow. Hmm. Jakieś inne to jajko. To wcale nie jest ptak. A to nie jest płynne. Super. Piaskowa skorupka. Uuu, interesujące.
Mama!
I na wstępie przerażające. Będzie bolało. Nie boli? Aż dziwne. Przyjrzyjmy się. Kim są twoi rodzice?
Mama!
Tu jest. Ale dalej nie widzę. Jest. Oto twoje wnętrze. O, wow, jakiś ty uroczy.
Pikachu! Pika, pika!
Hmm, kontynuujmy. Brokat go zastąpi. Szybko się zagoi. Hmm, nawet nieźle. Hmm? Hagi? Coś jest nie tak. I będzie bolało.
Auć! Szczera do bólu!
W tej kwestii nigdy nie kłamię. Prawie gotowe. Hmm? Hmm, jestem na diecie. Sprawdźmy serce. Uwielbiam tę część. Znalazłam. Hmm? Fuj. Przyda ci się nowe. Akurat mam jedno pod ręką. Hmm? Pora je wymienić. Sukces.
Auć, uważaj!
No tak, będzie bolało. Cóż, chyba skończyliśmy. Ostatnia część.
W końcu!
Hmm, nieźle, Hagi.
Pomocy!
Huh? Hmm. Co się stało?
Hej, uważaj!
Proszę, pomóż mi!
E, e, o.
Ja rodzę! Okej. Dzięki. Zobaczmy, jak ma się dziecko. A, to już czas.
Nie ma czasu. Będzie boleć. Trzymaj się. Musimy wyciągnąć dziecko. Oddychaj. O, śpi. Chodź no tutaj. Sama chciałabym spać. Hmm, nawet urocze. Następny krok. Nareszcie. Cała zmarzłam. Postaram się, żeby blizna była niezła. Ale niczego nie obiecuję. Lepsze to niż owoce. I... gotowe. O, dziękuję, dziękuję. Hm. Cała przyjemność i w ogóle. O, moja dzidzia. Hmm, nawet urocza. Huh? Lalka w śmietniku? Hmm? Pomocy! Hmm.
Ale i tak zamienię Barbie w Huggy Wuggy. Teraz potrzebuję... Hmm, gdzie to jest? O, tutaj krew pająka. Ma jej mnóstwo. Przydasz się do czegoś wielkiego. Nieco gałek ocznych. A może więcej? Ech, czemu to zawsze muszą być gałki oczne? Tego mi trzeba. Uwielbiam mieszać. I gotowe. Mm, prawdziwy żyjący Huggy. Hmm, źle to wygląda. Muszę to naprawić.
Jak ze mną, doktorku? Będę żył?
Hmm, niedobrze. Rosia? Wystarczy. Dzięki. Który będzie najlepszy? Tak, właśnie tego mi trzeba.
Będzie boleć?
Nie masz się.
O!
Rosia? To nie zabawka. Nie dotykaj.
To nawet łaskocze.
Czas nadać ci kolor. Będzie bolało. I to bardzo. Czujesz to? Kolory są najgorsze. Ale będziesz lepiej wyglądał. Prawie wszystkie. Aż do ostatniej kropelki. Hmm, to też nie działa. Hmm. Czas na coś ostrzejszego. Przygotuj się, będzie bolało.
Teraz akurat nic nie czuję.
To dobrze, będzie mi łatwiej. Uwielbiam tę część. Strasznie dużo tych kolorów. He? A co to? Typowe makaronowe robale. Hm. Fuj.
To chyba będzie coś gorszego. Rąsia, dzięki, posprzątaj. Sprzątaj, a nie jedz. Moje ulubione narzędzie. Zaczynajmy. E, dużo tych robali. Nacięcie do samego serca. Rude, wiedziałam. Zawsze jest rude. Ma szczęście, że wiem, co gdzie jest. Mam cię. Naprawmy je. Idealna temperatura. Hmm. Następny krok. Łatwizna.
Mm, o, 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 auć, moje oko!
I cięcie. Uspokój się, albo zerwę ci nerw wzrokowy. No i proszę. O, masz też znajomych. Zawsze tak jest.
O ja! O,
A oto i sprawca zamieszania. Heh, i po sprawie. He? O, jaka szkoda. Przyda się. Może być.
o, widzę cię!
Nie przyzwyczajaj się. Poczekaj przynajmniej, aż cię zszyję. Gotowe. Teraz mnie widzisz. Hm, tak lepiej. Heh. Muszę to posprzątać. Rąsia? Nieważne. Wszystko pod kontrolą. Potrzebuję tego. Dzięki. Ustało. Gotowe. Widzisz? Mówiłam, że to łatwe. Hmm, to chyba już czas. Gotowe. Mięciutkie. I całe czerwone. Do środka. Teraz najlepsze. Łączymy. Tak, na pewno czuję ból.
O, um, o.
Spokojnie, znam się na bliznach. Spodoba ci się. Ta będzie spora.
To jak odznaczenie wojenne.
Za dużo filmów się naoglądałeś. Tę bitwę zapamiętasz na pewno. He? Co? Hagi? Hmm, po moim trupie. Rąsia? Straciliśmy go. Pomóż mi go ożywić. Raz, dwa, już. Raz, dwa, już. Spokojnie, Rąsiu. Mm. Przyda się wsparcie. Jestem na to przygotowana. Impuls? Dawaj. To ja mówię, kiedy odchodzisz. Ech, nie. Straciliśmy go. No to powiedziałam. He? Puzzle? Potrzebuję człowieka, żeby go ożywić. Hmm. Ostatnia opcja. Tu jesteś. Mój skarbek. <clears throat> Muszę stłuc całe. Nie lubię zostawiać odłamków. Muszę wszystko stłuc. Zamieniamy. Jestem gotowa. Nie. To jest... nie. Dobra, odpuszczę przemoc.
E?
Cześć, Złotko.
E? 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 Gdzie ja jestem? E? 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 Co? E? E?
Witaj w moim pokoju.
E?
Cichaj, Maryś. No już. Cii. Dobra, zaczynamy. Elektryzujące. Wystarczy. Hm. Gotowe.
Coś ty mi zrobiła! Wszystko zniszczę! Nienawidzę cię! Zniszczę wszystko, co tu masz! Mm. Mm. Mm.
Nakrzyczałeś się już? Spokój.
Co? O, o, o. Czemu nikt nie lubi potworów? Bella kochała bestię, więc o co ci chodzi? Moja miłość i będę o ciebie walczył, ale muszę coś zmienić. A, głupie rękawice. A, do widzenia. Ha, żadnych więcej łez. O, siema chłopaki. Przyszliście mi pomóc? O, o, muszę się was pozbyć. O, mam pomysł. Monstrualna penseta. Nie bierzcie tego do siebie.
Nie, proszę, kodeks ziomków!
O, by była tego warta.
Będziesz tego żałował!
Jako przyjaciele powinniście mnie wspierać. Twoja kolej. Papa. E? Kontroler? O, coś jeszcze tam mamy.
Ma przecież być w kolejnym filmiku!
Nara. Strasznie zasypili mi paszczę. Ble, nawet mnie chce się żygać. Hmm, chyba wiem, jak ich się pozbyć. <laughs> A, czyżbym przeszkadzał?
O, poszło!
Ej, nie spuściłeś wody. Czego on się najadł? Wracaj mi tu. O, no i poleciał. O, czekaj, czekaj. Właśnie tego mi trzeba. W końcu umyję zęby. Na ten syf przyda się więcej. Duża gęba, duża szczota, cała pasta. Aha. Podobno im bardziej się pieni, tym większy syf w paszczy. Czemu wcześniej tego nie zrobiłem? Cóż, lepiej późno niż wcale. Do niczego mi się już nie przyda.
O, o, jak ta pianka piecze. O, muszę szybko wyczyścić paszczę. No, tak to się robi. Może umyję nią podłogę. A, błyszczą się jak perełeczki. Takie świeżutkie i czyściutkie. He? Pryszcze? Miałem tak brudną twarz, że ich nie widziałem. O ja, ale one wielkie. Trzeba je unicestwić. Dawajcie łapcie, do roboty. Przygotować się do erupcji wulkanu. Auć, auć. O, o chętnie satysfakcjonujące. <laughs> Kręć się, ludziska. <laughs> Tego za wiele nawet dla potwora. I wreszcie ostatni. O, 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 strasznie ciężko idzie. Dawaj, wycisnę cię. Już prawie. U, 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 normalnie majonez. Trochę wyleciało. <laughs> U, u. Co za siła odrzutu. Obym niczego nie popsuł. O nie, moje przekąski. Cóż, chyba przyda się przerwa na papu. Mm, stwórzmy romantyczną scenerię. <laughs> Zmów paciorek, pianeczko.
Jej! Nowy tatuś!
O malutcy, my potwory musimy trzymać się razem.
E, Hagi, pianeczka!
Hmm? No nie, pali się. Muszę ją ugasić, zanim wybuchnie pożar.
O, biada nam! Jestem za młody, by płonąć!
Spokojnie, już jestem. Strażak Hagi zawsze na posterunku. Um, wszyscy cali?
<laughs> Cóż, chyba lubisz dramę.
Och, czy to było konieczne? To wcale nie gaśnica.
Co? Nie może być.
Właśnie, że może!
Pianka do golenia? Ale zadziałało, co nie? Może upiekę dwie pieczenie na jednym ogniu. Haha, golonko! Jestem Wolverine. <laughs> Uff, strasznie dużo kłaków. Bleh. O, czy to ja? O, wow. He, więcej robali? Precz mi stąd, a kysz.
Ej, co jest?
Ty, a masz pozwolenie?
O nie, a tak dobrze mi to było.
O, odrażające. O, a co to? Czyżby robale? Bleh. O, koniec z robalami. Z wami też się rozprawię. O, właśnie tego mi trzeba. Dobra, robale, pora do nowego domciu. U, u. Na bank wam się spodoba. Ciemno i brudno.
A, pomocy!
On oszalał.
Miłość rozum odbiera.
Wow, ale on wielki. Mm. Skończyłem. <laughs> Co do...
Nigdy się mnie nie pozbędziesz!
Zakład?
Wesoło mi całe futro. Nie wiedziałem, że to był strój. Super, trzeba mi ciuchów. Nie, za małe. Mam. O, tego mi trzeba. Ha, czas na ubieranka. Już prawie. I gotowe. To je. Patrzcie państwo. Jestem gotowy. Już idę, kochana. Kwiaty? O, już idę do ciebie. Mua.
Co?
O.
Kto ci to zrobił?
Upsik.
Kwiaty? Dla niej? Och, mogłam się domyślić, że mnie zdradzisz. <laughs>